Cały rząd wstał, to było już tak piętnaście dwadzieścia minut koncertu i nagle wychodzą. A tu brawa. Potem się okazało, przychodzi pan dyrektor. Bardzo mi się podoba, podobają się ludzie, którzy tu przychodzą. Jest zdrowa, fajna atmosfera i fajnie, że jest kontynuacja tego bluesa w Katowicach. No myślę, że każdemu bluesmanowi się będzie tu podobać i zapraszam do tego klubu. Ja lubię po prostu spotkania z ludźmi. Tu jest bardzo dobry klimat, czyli człowiek jest taki wyluzowany trochę i opowiadałem o takich rzeczach, o których bym czasami nie powiedział gdzieś. Także ten klub prowokuje do takiego bluesowego podejścia do życia. O.
Mnóstwo jest tych historii do opowiadania, prawda?
Oj, bardzo dużo. Jakbym zaczął o wszystkim opowiadać, zabrakłoby czasu, naprawdę, <laughs> ale czasami w takich momentach takie wrzucam y, takie hasła właściwie, bo to nie są całe opowieści, ale skrócone bardzo, żeby troszeczkę nie zanudzić ludzi, a żeby się pośmiali. Zaczynałem tego bluesa mając piętnaście lat, teraz mam siedemdziesiąt pięć, czyli sześćdziesiąt lat już gram na harmonice. I myślę, że jeszcze troszeczkę pogram, jeszcze troszeczkę zrobię z tą rawą. Po prostu mam taką ideę, zresztą ona cały czas przyświeca każdej rawie, ale ona ma charakter taki edukacyjny i chcę przenieść w takie miejsce, gdzie będę mógł pokazać wirtuozów naprawdę bluesowego grania z całego świata. I myślę, że przeskoczę ten etap i wtedy ludzie z całego świata będą przyjeżdżać do sali takiej, gdzie po prostu se zagrają. Jak przyjdziecie potem do takiej sali, posłuchacie bluesmenów, to będą z górnej półki już wirtuozi. Jestem katowiczaninem z dziada pradziada. Dałem sobie taką ideę fix, że Katowice będą centrum bluesa, już się stały w Polsce, a ja uważam, że będą centrum bluesa w Europie i po prostu do tego będę dążył i tacy jak wy pomagacie w tym wszystkim, będziemy jak gdyby wznosić tego bluesa ku wyżynach.
Włączają się w tą wielką historię i powiem wam, że zawsze mówiłem to gospodarzom tego miejsca, że najbardziej mnie urzeka, Irek, i ty też to zauważyłeś, że tu uczestniczą w spotkaniu ci, którzy przychodzą i ci, którzy przechodzą. I im tam coś zaczyna.